Podczas sobotniej konferencji prasowej dość jednoznacznie odarto suwalskie społeczeństwo ze złudzeń. Na dziś w mieście zasadniczo nie ma miejsc, które można by uznać za bezpieczne miejsca doraźnego schronienia. siedemdziesięciotysięczna społeczność newralgicznie położonego przygranicznego miasta, podobnie jak wiele innych polskich miast, skazana jest póki co na piwnice, które wymagają przystosowania do takiej funkcji ochronnej. To efekt zaniedbań liczonych w dziesiątkach lat.
Mapa Suwałk, która jest udostępniona mieszkańcom, zawiera te stare miejsca doraźnego schronienia. Mówię w terminologii tej nowej. To są głównie piwnice w budynkach mieszkalnych. Oczywiście wymagające dostosowania i tak dalej. Nasz plan działania w zakresie miejsc doraźnego schronienia i generalnie obiektów ochronnych jest taki, żeby wykonać jeden schron, ten, o którym wspominałem na ulicy Pułaskiego, pojemność sto dziesięć osób. Być może on będzie przeznaczony do kierowania, dowodzenia, zarządzania miastem w tej szczególnej sytuacji. Wspomniany obiekt basenu Ośrodka Sportu i Rekreacji. Będą tam miejsca doraźnego schronienia dla grupy. Oczywiście tu dokumentacja powstaje nie, i będzie mógł już szczegółowe informacje przedstawić, ale myślę czterysta, może pół tysiąca osób zmieści się w tym obiekcie. Naszego samorządu.
Prezydent Suwałk podczas spotkania z dziennikarzami nie powiedział niczego o tym, co najbardziej interesuje każdego tutejszego mieszkańca.
Oczywiście z tych brakujących urządzeń, które w tamtym roku nie udało nam się nabyć, to
Jak, kiedy, jakim i czyim nakładem sił oraz środków suwalskie piwnice będą dostosowywane do standardów ochronnych.
Czy już jest jakaś taka no, wstępna wizja, gdzie ten magazyn na to wszystko będzie? I teraz jeszcze jedno pytanie, czy, bo siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców, a mówimy niecały tysiąc miejsc, gdzie mo- będzie można schować. Piwnice, o których mowa w tych blokach wielorodzinnych, to no, może to pomieści, ale no, za, zawsze jakiś procent zostanie z niczym.
To są oczywiście i piwnice, i hale garażowe. I wracając do pytania dotyczącego magazynu.
I to wszystko, co usłyszeliśmy na temat modernizacji piwnic w blokowiskach.
Chcemy ulokować magazyn ochrony godności obrony cywilnej przy zarządzie.